Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie opowiem Wam, co zrobić z pędami kwiatowymi żurawek. Zapraszam do oglądania. Żurawki to niesamowite byliny, które zdobią bardzo ładną fakturą liści, ale i nie tylko, ponieważ coraz więcej odmian zawiązuje ładne kwiaty. I tak jak kiedyś to było w przypadku starszych odmian, te kwiaty nie były zbyt urokliwe, to hodowcy cały czas pracują nad tym, by nie sam liść zdobił, a jednak by te kwiaty też bardzo ładnie wyglądały. I jeśli chodzi o przycinanie tych kwiatów, to tutaj są troszkę dwie szkoły, o których chciałbym Wam opowiedzieć. Bowiem jedni te pędy kwiatostanowe przycinają, zaś inni je zostawiają. Tylko jak podjąć decyzję, co powinniśmy zrobić? Po pierwsze, jeśli mamy przekwitnięte kwiaty, to według mnie w każdym przypadku powinniśmy je przyciąć, ponieważ nie ma sensu, by roślina na takie przekwitnięte kwiaty i te pędy kwiatowe marnowała składniki odżywcze. Jednak co zrobić, jeśli posiadamy odmianę, u której te kwiaty są bardzo ładne i zależy nam na tym efekcie tego kwitnienia? Tutaj ogólnie według mnie, jeśli mamy młodą roślinę, to warto i tak przyciąć te pędy kwiatowe, ponieważ wtedy roślina poświęci więcej tych składników odżywczych na rozkrzewianie się, na korzenienie się. I w początkowej fazie wzrostu jest to bardzo ważne, dlatego jak kupujemy nową roślinę, to poświęciłbym te kwiaty mimo wszystko na to, by roślina się rozrastała i była coraz większa. I jeśli już jednak mamy starszą roślinę i wiemy, że jest duża, to możemy zostawić te kwiaty i cieszyć się ich pięknym wyglądem. I tak jak w przypadku tej rośliny, zależy nam tutaj głównie na tym, by ona była coraz większa, dlatego przytnę te pędy kwiatowe praktycznie tutaj przy samej ziemi, ponieważ one wyrastają wprost z tej kępy. Mamy kilka przekwitniętych. O, możemy to połączyć z jakimś wycięciem brzydszych listków. O, i młodą roślinkę zostawiłbym o tak. Reasumując, jeśli mamy przekwitnięte kwiaty, to przyciąłbym te pędy kwiatowe w każdym przypadku. Jeśli jednak podobają nam się te kwiaty, to przyciąłbym je tylko u młodych roślin, u których zależy nam, by roślina po prostu była coraz większa. No i słuchajcie, na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!